Godzina 14 i najnowsze informacje z Wielkiej Brytanii dla Państwa. Brytyjska królowa Elżbieta II powierzyła już misję sformowania nowego rządu liderce partii konserwatywnej Liz Truss. Niespełna godzinę wcześniej rezygnację na ręce królowej złożył dotychczasowy premier. Co oznaczają podwyżki cen gazu dla przedsiębiorstw i zakładów produkcyjnych? Można to powiedzieć wprost, że to dla nich widmo bankructwa i zamknięcia. <clears throat> Właśnie w takim punkcie znalazły się zakłady włókiennicze w Łodzi. Według ich właściciela windowanie cen gazu nie ma realnego uzasadnienia, sieje tylko strach i panikę, ale problem jest realny. Katarzyna Pasikowska. Trudna sytuacja także dla tych, którzy chcą ogrzewać tej zimy swoje domy węglem. Są zapisy, jest lista kolejkowa, ale ograniczona ilość surowca, przynajmniej w tym momencie. No i kończy się to kilkudniowym koczowaniem czy spaniem w samochodach. To rzeczywistość tych sytuacja, mówią ci, którzy w tej kolejce w Libiążu czekają. Posłuchajmy tych, którzy próbują węgiel tam kupić. Problemy z zakupem węgla to w takim razie może miał węglowy. Jest rozporządzenie, które ma umożliwić kupowanie właśnie tej gorszej jakości surowca, ale pytanie, co z jego paleniem. Jerzy Korczyński. A teraz nowy rok szkolny i smutna perspektywa dla kilkudziesięciu uczniów w Poznaniu. Chcą iść do szkoły ponadpodstawowej, ale do żadnego liceum się nie dostali. Słyszą, że nie ma dla nich miejsca. Nadia Jóźwiak zajmuje kolejny, który szkół dotyczy już w całej Polsce, czyli nauczycielskie wakaty. Na przykład w Gdańsku jest takich 500. Jak w takim razie wypełniać te szkolne grafiki, te plany lekcji? No tam dyrektorzy szkół proszą na przykład emerytowanych nauczycieli, żeby w pracy zostali dłużej, albo zatrudniają nauczycieli bez pełnych kwalifikacji. Adam Krajewski tą sprawę. Co dzieje się w Ukrainie, jak wygląda w tej chwili rosyjska agresja i jak postępuje ukraińska kontrofensywa? Setki strażaków gaszą pożar w Parku Narodowym Harzu w centralnych Niemczech. Ogień trawił powierzchnię o wielkości 150 hektarów. Pożar co prawda już się nie rozprzestrzenia, ale akcję gaszenia utrudnia sucha ściółka i silny wiatr. Władze regionu ogłosiły stan wyjątkowy i zamknęły popularny park dla turystów. Ofiar wzrósł bilans powodzi w Pakistanie. Mieszkańcy tego kraju zmagają się z brakami jedzenia, dostaw prądu i coraz częściej zapadają na choroby zakaźne. Rekordowe opady utrzymujące się od ponad 2 miesięcy zalały ponad 1/3 powierzchni kraju. To jest Dzień na żywo w tvn24. Za chwilę wrócimy do tego, o ile będą rosły składki na ZUS dla firm i pojedynczych przedsiębiorców.